Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian i dzisiaj pragnę was powitać w kolejnym odcinku Back to Glory. Jednak zanim zaczniemy, chciałbym was przeprosić za to, że ostatnio filmy pojawiały się po prostu nieregularnie, jednak to miało związek z tym, że przygotowałem, przygotowywałem się do tego całego występu w Eurosporcie, plus nie będę ukrywał, że trochę mam mniej chęci do nagrywania FIFA przez to, że wie, wiecie jaki to jest okres. Jednak teraz wszystko powoli wraca do normy, ponieważ stwierdziłem, że kurczę, jest już was blisko pięćset tysięcy na kanale. Przy okazji możecie tutaj zostawić subskrypcję, jeśli tego nie robicie i zasługujecie, zasługujecie na jakieś dobre materiały. Teraz szykuję dla was odrobinę takie ciekawsze filmy, żebyście się też nie zanudzili, żeby to nie było to samo, co w ciągu ostatniego roku. Postaram się nagrać w najbliższym czasie Football Managera, też zapowiadałem ten film, w którym to wam przedstawię, jak zarabiałem w FIFA siedemnaście. To wszystko się pojawi w ciągu nadchodzących kilku dni. Dzisiaj powitajmy kolejną legendę w Back to Glory. Tak jest, nasza wyjściowa jedenastka wygląda coraz lepiej. Kolejna legenda, Carles Puyol. No prawda jest taka, że takich piłkarzy po prostu już nie produkują. Miejmy nadzieję, że stworzy chwilowo dobry duet z Varanem i wydaje mi się, że kolejnym ulepszeniem będzie bramkarz, ponieważ co jak co jednak trzeba się pozbyć Moreiry, bo z nim daleko nie zajdziemy. Więc co mogę powiedzieć? Wywalczmy awans z Ligi czwartej i wejdźmy wreszcie do Ligi trzeciej. Przeciwnik numer uno znaleziony błyskawicznie i ma bardzo ciekawy, no prawie że cały francuski skład, interesująca mieszanina. Nie będę ukrywał, że miło ponownie jest znów normalnie komentować w moim fifowym stylu, w YouTube'owym stylu i po prostu sobie rozegrać kilka meczyków FIFA. No miejmy nadzieję, że jednak ten Puyol pomoże nam w odniesieniu zwycięstwa. Veron chciał oddać uderzenie z dystansu i przeciwnik, wielki taktyk w lidze czwartej, musi już przeprowadzać zmiany. Na miłość boską, trzy minuty i dwadzieścia sześć sekund, a on musi zmieniać formację. No koleś, to jest Liga czwarta. Ale to jest to, ta wolność i swoboda, nawet od czasu do czasu jakieś sucharki mogę powiedzieć. Mógłbym nawet przekląć, gdybym chciał, jednak tego akurat nie stosuję, ponieważ ja kulturalnym człowiekiem jestem, jednak poczekajmy, ponieważ czas na pierwszego gola. Pięknie próbował Sisto z dystansu. Puyol będzie miał okazję do pierwszej interwencji piłki i właśnie dlatego powiedziałem, że potrzebujemy nowego bramkarza. No poleciał na dupie, jakby na sanki chciał wskoczyć, no tak być nie może jeszcze. Ha, ze wszystkich piłkarzy na boisku to Dembele. Ten, który tak jest, no tak, tak, kurde, Peter Crouch. Normalnie z niego jest jeden zero. Przepraszam, przepraszam, jednak nie wierzę w to, że coś takiego się przed chwilą stało. To, w jaki sposób Puyol został przelobowany, to nie podoba mi się. Jest jedna rzecz, o której muszę się wypowiedzieć, ponieważ kilka dni temu zostało oficjalnie potwierdzone, że Neymar trafia do P S G. I wiecie co?
Tak mówię, że wypada coś powiedzieć, ale tak naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Owszem, tu chodzi o kwotę dwieście dwadzieścia milionów euro plus te podatki i tak dalej i tak dalej, jednak sama kwota dwieście dwadzieścia milionów. Rok temu wszyscy robią wielkie oczy, bo Pogba przechodzi za setkę. A teraz boom! Oczywiście Barcelona popełniła tutaj największy błąd według mnie i po prostu wpisała jednemu ze swoich najlepszych piłkarzy naprawdę niską kwotę, ponieważ patrząc na to, jakie kwoty są wpisywane, te kwoty, wiecie, odstępnego, te klauzule są wpisywane w kontrakty piłkarzy Realu Madryt, to no tam nawet przeciętniak ma chyba z pięćset milionów, więc Neymar i dwieście dwadzieścia tysięcy to była jakaś pomyłka, milionów, przepraszam, to była jakaś pomyłka i P S G postanowiło to wykorzystać. Powiem wam tak, ja, ja nie mam nic przeciwko temu transferowi, będzie ciekawie. Liverpool stracił kiedyś Suareza na rzecz Barcelony, to troszkę bolało, ponieważ do tego czasu Liverpool nie ma tak naprawdę godnego następcy tego piłkarza, więc teraz piłkarze Barcelony wiedzą, jak się czuli piłkarze, kibice Liverpoolu, gdy to Barcelona im zabrała Suareza. No co jak co, Neymar był no ich jednym z ich, no Messi, Messi jest tym najlepszym graczem Barcelony, jednak no Neymar, no to M S N, kurde, bez niego nie ma tego tercetu. Co, kto teraz będzie? Deulofeu? No nie mam pojęcia. Pewnie Barcelona ma tyle teraz kasy, że musi znaleźć następcę. Mówi się o Coutinho. Nie! Liverpool, proszę! No kurczę, Liverpool się staje dla Barcelony tym samym, czym dla Liverpoolu jest Southampton. Niech tak nie będzie, proszę. No proszę. Niech wezmą tego Dembele z Borussii. No on jest lepszym skrzydłowym niż Coutinho. Coutinho gra lepiej na dziesiątce, a nie na skrzydle. Mam nadzieję, że działacze Barcelony teraz mnie oglądają i słyszą. I tak jeszcze a propos tego całego transferu. No spoko. Naprawdę tak nie wiem, czy jest sens wypowiadać się o tych wszystkich kwotach transferowych. To fajnie, nawet Mourinho powiedział, no ale kurczę, ja podchodzę do tego tak, ja, ja piłkę nożną oglądam. Ja, ja nie wkładam w to jakichś wielkich pieniędzy. Czasami kupię bilet na mecz, więc mnie to nie obchodzi. Tak naprawdę ile ci piłkarze kosztują tak długo, jak się przyjemnie ten futbol ogląda, to mogą nawet miliard za to płacić. Wiecie, po prostu to nie są moje pieniądze. To nie są moje pieniądze. Niech ci szejkowie, niech te kluby wydają tyle, ile chcą wydawać. To ich biznesy, to ich sprawa. Znów Puyol będzie chciał powstrzymać Ben Yeddera. Ostatnio to nie wyszło, jednak teraz legenda F C Barcelony kapitalnie przerywa ten atak i jest okazja do kontry. Zobaczmy, Isco. Dobrze holuje piłkę przy nodze, znajdzie tutaj Verona, jednak to było okropne podanie. Argentyńczyk użył swojej wielkiej siły, jednak co? Przeciwnik się tylko przewrócił, ale dalej nic nie zrobiliśmy. Isco, no owszem, był trochę faulu, <laughs> trochę faulowany. Chyba nie mogę tak nawet powiedzieć, jednak zobaczmy Veron z dystansu. Ech, byłem przekonany, że jednak uderzy z prawej nogi, wtedy może jakoś by ładnie wkręcił w lewy górny róg, ale tak to, no niestety, nie było szansy, by piłka wleciała do siatki. Zobaczmy, Isco, Puyol! O, niestety nie. Dzisiaj ogółem P S G rozgrywa swój pierwszy mecz w lidze francuskiej, jednak patrząc na to, Jezus Maria, no to jest niesamowite.
Ben Yedder. Kolejny karzeł zdobywa bramkę z główki, z całym szacunkiem dla niego, bo to jest świetny piłkarz, no jednak Dembele, Ben Yedder. No jak to jest możliwe? Czuję się, jakbym grał w FIFA piętnaście, chyba wtedy każdy zdobywał gole z główki, no kurde. Jednak wracając do tego tematu P S G, dzisiaj rozgrywają pierwszy mecz, ale wątpię, że Neymara zobaczymy, choć właściwie marketingowo byłoby to niezłe. Nawet jakby go wpuścić na te ostatnie dziesięć minut, no po prostu nie wiem, czy jest gotowy. Pewnie trenował z Barceloną, grał dla F C Barcelony w tych meczach towarzyskich, więc właściwie chyba że jeszcze to wszystko nie zostało ukończone. Nie wiem, ta papierologia czy coś. No zobaczymy. Rzucę okiem na ten mecz. Ale sami widzicie, co ten transfer robi. Normalnie bym olał dzisiejszy mecz P S G, jednak myślę sobie, no dobrze, przeszedł tam ten Neymar. To jest widowiskowy piłkarz. To jest naprawdę widowiskowy piłkarz. Ogląda się go z przyjemnością. Ciekawe, czy dzisiaj zadebiutuje. Ciekawe, czy coś pokaże w tym debiucie, jeśli wystąpi, więc to jest właśnie to, co chciało zrobić P S G. Przyciągnąć do siebie nowych widzów. No kompletnie no, osoby, które nie miały styczności z Ligą Francuską. Więc to jest właśnie biznes, proszę państwa. Sisto. Okej, to będzie klasyczne uderzenie po ziemi. Luis Hernandez dobija, ale nie ma czasu na celebrację. Panowie, bez pajacowania, lecimy po piłkę, zdobywamy drugą bramkę, trzecią bramkę, czwartą, piątą, szóstą, siódmą, ósmą, dziesiątą i kończymy. Wiem, pominąłem dziewiątą, no bo zdobędę dwie naraz. Wiem, że zapewne będziecie pytać o progres, jednak nagram. Nagram odcinek spokojnie, jednak kurczę, po prostu po tym ostatnim evencie E A, po prostu naprawdę teraz każdy z niecierpliwością czeka na nową fifę. I nie ukrywam, że w progresie zabrakło tego progresu. Tak jest, teraz druga bramka, dwa do dwóch. Bramkę zdobywa Ola John, jednak spokojnie, nagram kolejny odcinek. Będzie. Serii nie skończyłem jeszcze, wkrótce się pojawi. No i przy okazji ład-, ładna akcja, naprawdę. Świetnie, szybko udało się wyrównać, teraz z-, no prowadzenie, no trzeci gol i kończymy to widowisko. Jednak co ja chciałem powiedzieć, no sami wiecie, że po prostu patrząc na to, co E A nam przedstawiło, no hype na FIFA osiemnaście rośnie, to im większy hype na FIFA osiemnaście, tym po prostu mniej chęci do grania w siedemnastkę, ale Back to Glory mnie przy te, czy, trzyma przy tej grze i, y, fakt, że dostałem wczoraj Musę za darmo od E A, bo zrobiłem jego wersję, gdy był glitch za cztery tysiące, w sensie S B C zrobiłem o niby już jego zwycięską kartę, a tak naprawdę to był błąd, ale E A każdej osobie, która zrobiła to wyzwanie, wtedy przyznała kartę zwycięzcy, więc za cztery tysiące mam jednego z najlepszych napastników w fifie. Chyba nagram o tym film, bo naprawdę nikim mi się tak dobrze jeszcze nie grało na szpicy w tym roku chyba. Nawet Luisem Hernandezem, no naprawdę, ten Musa jest nieziemski, muszę wam go pokazać. Bardzo ładnie, Pione Sisto, co zrobi? Ależ on to wykombinował uderzenie! Takiego dryblingu dawno nie widziałem.
Czyżby lewy obrońca miał dać nam zwycięstwo i gwiazdkę? Tak! Udało się, dwa do trzech i Luis Hernandez notuje kolejną asystę na swoim koncie, jednak nie zawiódł nas. No jego strzały są ogółem obrzydliwe w tej grze, jednak sytuacja sam na sam po ziemi to zawsze wchodzi. Nieważne jakim, jakiego piłkarza używacie. Theo Hernandez, nowy nabytek Realu Madryt. W dziewięćdziesiątej minucie daje nam gwiazdkę i chyba mistrzostwo. Dziękuję. Ale poczekajmy, bo jeszcze tutaj możemy to stracić. Nie. Z Puyolem nic nie straci. Dobra, straciliśmy dwie bramki, jednak chodzi mi o rezultat końcowy. Może jeszcze jedna. A może jeszcze... No wyjdzie, wyjdzie. Dobra. Sędzia zagwizdał po raz ostatni. Zapomnijcie o tym, zapomnijcie o tym, co przed chwilą zobaczyliście. To jest awans. To jest już awans. Wydaje mi się, że mam wystarczająco dużo punktów, by wejść do Ligi Trzeciej właśnie w tym odcinku. Tak mi się wydaje. Świetny występ meksykańskiej legendy. Tutaj zobaczmy jeszcze te ostateczne potwierdzenie. Czy to jest Liga Trzecia, moi drodzy? dwadzieścia jeden punktów. Tak jest! Okej, jako że wygrałem i awansowałem, dostaję dwie gwiazdki, jednak tak jak powiedziałem, nie możemy mieć tego Moreiry na bramce. Potrzeba kogoś lepszego. Czas na zmianę. Naszym nowym golkiperem zostaje Jeronimo Rui. Kto wie, być może przyszły nabytek Napoli. Nigdy go w tej grze nie używałem, jednak wiele razy grałem przeciwko niemu i bronił wyśmienicie. Miejmy nadzieję, że tak samo będzie występował w naszym zespole, tak jak dla moich rywali. No i co mogę powiedzieć? Wygrajmy. Wygrajmy pierwszy mecz w lidze trzeciej i właściwie przybliżmy się do kolejnej legendy. No tak, tak właściwie nie wiem jeszcze, którą pozycję ulepszyć. Hmm. Dobra, najpierw rozegram mecz, zobaczę, jak będzie mi się grało i wtedy dojdę do wniosku, gdzie potrzebuję ulepszenia. Okej, okej. Ten Kane tutaj wciśnięty tak na siłę. No każda normalna osoba by tutaj użyła albo Eriksena, no albo tego Dele Alliego. Jednak fajny zespół, wam powiem. Fajny. Mam tylko nadzieję, że Musa mnie nie zmiażdży, ponieważ ja wiem, co Nigeryjczyk jest w stanie zrobić. Trzeba go ostro blokować. Nigeryjski książę wrzuca piłkę w pole karne, jednak proszę państwa. Pierwszy raz widziałem, by obrońca wybił w takim stylu piłkę. On to zrobił piętą. No nie wiem, to był... To wyglądało jak strzał Ibrahimowicza, to było po prostu wybicie, no i niestety teraz cholerny Hector Bellerin dogonił Hernandeza, widzicie, co z tego, że mój napastnik jest jednym z najszybszych w grze, jak i tak, no dobra, Bellerin jest najszybszym prawym obrońcą w grze, więc nie mam co szukać in- i argumentów, no. Isco musiał podawać, ponieważ on do demonów szybkości nie należy, straciłby piłkę, tutaj jeszcze faul, bardzo dobrze. Veron, dobre! Ale nie ma bramki, jeszcze Luis Hernandez, matko jedyna. Poważnie? Hernandez, no taki strzał znikąd i warto próbować, ponieważ widzimy, że Subasic nie ma takiego pewnego chwytu. Nie złapał piłki, wypuścił ją na rzut rożny. Isco, chciałbym to jakoś ciekawie rozwiązać, na przykład na Puyola, który brakuje, brakuje mu tych kilku centymetrów. That's what she said, ale no, no bywa.
No nie no, Hazard, mnóstwo szczęścia. Pięknie Rui, właśnie dlatego sprowadziłem go do naszego zespołu. I wznowienie od bramki. I pierwsza połowa zakończy się wynikiem zero do zera. Musa, niebezpieczne podanie, Hazard i znów nie trafia. Rabiot, Boże, jak tyczki ominął obrońców, ale ten strzał, on nie będzie chciał o nim pamiętać. Dochodzę do wniosku, że muszę mądrze przeprowadzić zmiany w drużynie, ponieważ naprawdę rozważam, rozważam przejście na formację z dwoma napastnikami. Luis Hernandez czasami sam sobie po prostu nie daje rady. No może lepiej by to wyglądało z innymi skrzydłowymi, jednak na razie sami widzicie, mu po prostu brakuje ludzi do gry. Gdyby znalazł się obok niego jakiś, nie wiem, rosły napadzior, to myślę, że odrobinę lepiej by to wyglądało. Teraz zobaczmy, prostopadłe podanie. Hernandez ma przewagę. Bramkarz chciał podejść, jest... Co to było? Musa kontra Rui po raz kolejny. Jeszcze raz. Musa. Złe wybicie i strata. Gola, strata. Bez szans. Futis Dembele dwa do zera. No i znów musisz pajacować, biec do połowy. No i Hernandez, biegnij, proszę, biegnij. Wyprzedził Vertonghena, jest sam na sam. Luis Hernandez po ziemi, dobrze, dwa jeden, osiem minut do końca. Lecimy. Lecimy, cholera, nie przegram tego. Tego oczekuję po legendzie. Pięknie wyruszył do przodu, jednak cała drużyna musi iść do przodu. Gramy super ofensywnie, a nawet atak całą drużyną. Choć wątpię, że przeciwnik właściwie odda mi teraz piłkę, będzie za wszelką cenę starał się utrzymać przy niej, mu to nie wyszło. Ale to jest to, to jest ponownie to brak siły. Puyol. Wydaje mi się, że nie spalił Sisto sam na sam i spalony. Spalony. Zabrano mi bramkę. Zostałem okradziony. Taki clickbaitcik powinien pójść teraz. No niestety porażka w tym spotkaniu. Nasza drużyna wyglądała po prostu słabo i nie mogę nic innego powiedzieć. Nie byłem w stanie przedrzeć się przez defensywę przeciwnika, plus on miał Musę. A z Musą, z Musą naprawdę trudno przegrać spotkanie, jednak wiem jedno. Będę prawdopodobnie zmieniał formację, ponieważ widzę, że Hernandez sam nie daje rady. Choć wiecie co, nie wiem, czy po prostu nie przejdę na formację cztery trzy dwa jeden. Nie, że z dwoma napastnikami, tylko po prostu ta, której najczęściej się, się używa w FIFA, tylko im będę musiał pozycję zmienić, by mieli normalne zgranie, ale właściwie... Hmm. No spróbujemy takiego wariantu w kolejnym odcinku. Może będzie to wyglądało lepiej, ale jednak Hernandez potrzebuje lepszego partnera i w kolejnym odcinku prawdopodobnie będę ulepszał, o ile uzbieram gwiazdki lewego napastnika, bo Sisto ma trzy jednostki więcej tempa niż John, no i właściwie lepsze statystyki, ale obaj grają wyśmienicie, więc dobrze. Dziękuję wam za oglądanie, niestety gwiazdka na minusie, ale będzie dobrze. Ja w siebie wierzę, wy we mnie wierzycie, gdzieś tam zajdę. Życzę wam miłego dnia, do zobaczenia jutro, pozdrawiam, cześć!